Z czym kojarzą wam się RTS-y? Z Warcraftem? Ze Starcraftem? Bo mi osobiście z tym, że aktualnie niezbyt je widujemy w odświeżonych formach. Oczywiście tutaj wyjątkiem będzie nowy Warcraft 3, nieco odświeżony, ale jest wiele gatunków, które mają się jak Spider-Man w Infinity War, czyli niezbyt dobrze. Oto 7 growych gatunków, które nie mają się najlepiej. Więc bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. Level pierwszy. Strategie czasu rzeczywistego. Mamy rok 99, to znaczy nie mamy, ale wyobraźcie sobie na chwilę, że mamy. Jest jeszcze XX wiek, a ludzie boją się pluskwy milenijnej. I nie, nie chodzi tu o robala, a o potencjalnego buga przy zmianie daty na rok 2000. Co słychać w Gierkowie? Wiodące konsole to PlayStation 1 i Nintendo 64. Granie na PC ma się w najlepsze, a na półkach sklepowych gracze mogą przebierać w świeżutkich hitach. Są wśród nich udane kontynuacje takie jak Age of Empires 2 czy Command & Conquer Tiberian Sun. Widać też nowe marki z Homeworldem na czele, wielu graczy jeszcze długo nie oderwie się od wydanego w poprzednim roku StarCrafta. Szybki przeskok i jesteśmy z powrotem. W 2019 roku wydawcy próbują załapać się na modę na Battle Royale, tworzyć wielkie sandboxy lub gry usługi łączące tryby single i multi. Różnic między latami można znaleźć więcej niż 7, ale jedna jest bardzo wyraźna. RTS-y nie znaczą na rynku już tego co kiedyś. Większość RTS-ów to albo niskobudżetowe produkcje od mniejszych studiów, albo remastery starych, klasycznych serii. Świat wciąż nie doczekał się czwartej części Warcrafta i Age of Empires. Jak to się stało? Złożyło się na to kilka czynników. Gry stawały się coraz bardziej masowe, a RTS-y ze swoim wysokim progiem wejścia nie były aż tak przystępne i efektowne. Wydawcy coraz mocniej skupiali się na rynku konsolowym, a ten nigdy nie lubił się ze strategiami. Ubisoft próbował nawet komend głosowych w produkcji Endwar, co miało przystosować ją do konsolowego grania. Gatunek odrodził się jednak w najmniej spodziewany sposób, czyli za sprawą gier typu moba. Może nie wszyscy fani RTS-ów są zadowoleni z takiego gatunkowego potomka, ale jak to się mówi, jak się nie ma co się lubi, to się kradnie co popadnie. Level drugi. Symulatory lotu. Czy gatunek gier, których instrukcje bywały grubsze niż szkolne lektury, ma szansę być czymś więcej niż niszą? Symulatory lotnicze dowodziły, że tak. I to pomimo, że do ich obsługi wymagany był joystick. No niby dało się grać na klawiaturze, ale automatycznie traciło się jakikolwiek szacun na dzielni. Symulatory lotnicze wybaczały mało i miały boleśnie wysoki próg wejścia, ale nie przeszkadzało im to w byciu całkiem popularnym gatunkiem w latach 90.
Był on całkiem zróżnicowany. Gracze mieli możliwość pilotowania cywilnych samolotów w Microsoft Flight Simulator, latania na polach bitwy I wojny światowej Red Baron, czy pilotowania helikoptera bojowego w powalająco realistycznej oprawie graficznej Comanche Maximum Overkill. Tak, w 1992 roku była to fotorealistyczna grafika. Widocznie kiedyś świat był brzydszy. Z czasem jednak symulatory lotu stały się niszą dla zapaleńców, którzy potrafią zainwestować w nich setki godzin czasu i tysiące dolarów na dodatki i akcesoria. I chociaż raz na jakiś czas na rynku pojawia się perełka ożywiająca gatunek, to jest on trochę jak przebrzmiałe gwiazdy muzyki. Ludzie jeszcze ich kojarzą, ale mało kto ich słucha. Level trzeci. Skradanki. Sam Fisher złapał zadyszkę, Solid Snake zajął się wędrówką po otwartym świecie, Garrett zniknął gdzieś w cieniu. Cóż, krajobraz świata skradanek nie wygląda ciekawie. Zauważyć można odwrót od klasycznej formuły, którą niegdyś reprezentowały Splinter Cell, Metal Gear Solid czy Thief, czyli siedzenia w ciemności i czekania, aż strażnik dziesiąty raz przejdzie po tej samej ścieżce. Współczesne tytuły zaliczane do skradanek szukają nieco innych dróg rozwoju. Popularne Dishonored stawia na bardzo duże levele imitujące otwarty świat. Gracz nie jest w nich bezbronny podczas otwartej konfrontacji z przeciwnikami. Potężne moce specjalne dają mu dużo więcej możliwości niż ukrywanie się w kartonie. Elementy skradanek przeniknęły też do wielu innych gatunków. Dziś niemal żaden większy sandbox nie może obyć się bez możliwości wzięcia wrogów po cichaczu. Możemy więc chodzić w kucki, odwracać uwagę kamieniami i zdejmować wrogów atakiem z zaskoczenia. W tych zmianach zaginęło jednak miejsce dla tradycyjnej formy skradanek, wymagającej cierpliwości, planowania i precyzji. I nie wybaczającej łatwo błędów. Niestety, ale nie zanosi się na szybką zmianę tego stanu rzeczy. Wydawcy większości gier starają się kłaść nacisk na akcję, a skradanie pozostawiać jako opcję dla bardziej cierpliwych graczy. Fani klasycznych serii nie byli jednak entuzjastycznie nastawieni do tego typu zmian w serii Splinter Cell czy Thief, przez co przyszłość tych marek stanęła pod znakiem zapytania. Miejmy nadzieję jednak, że ikony skradanek powrócą w swoim stylu, nagle wyskoczą z cienia i uderzą z zabójczą skutecznością. Level czwarty. Przygodówki point and click. Użyj marchewki na gumowej kaczce. Brawo, skarbiec otwarty. Brzmi absurdalnie? Nie, jeśli kiedykolwiek grałeś w przygodówki. Klasyczne point and clicky nierzadko stawiały na tak absurdalne zadania, ale to nigdy nie przeszkadzało ich licznym fanom. Lata świetności przygodówek przypadały na lata 90., kiedy z LucasArtsu wypadały takie hity jak Monkey Island, Sam & Max czy Maniac Mansion. Wkrótce potem przygodówki czekał trudny test związany z przejściem w 3D.
Nie można powiedzieć, że zmiana była bezbolesna, ale ostatecznie pojawiły się świetne tytuły wykorzystujące trzy wymiary. Ot taki Grim Fandango, który do dziś niedostatki techniczne przykrywa świetną stylizacją graficzną w klimacie meksykańskiego święta zmarłych. Z kolei gra Myst zaoferowała niespotykaną jak na tamte czasy grafikę dzięki ograniczeniu ruchu gracza do wcześniej zaplanowanych punktów i pokazywaniu mu prerenderowanego wcześniej otoczenia. Ma się łeb. Przygodówki przestały jednak być komercyjnymi hitami, przynajmniej w skali całego rynku gier. Chociaż ich amatorów wciąż nie brakowało, to skostniała formuła klikania wszystkiego na wszystkim coraz mniej trafiała do typowego odbiorcy gier żądnego akcji, krwi i flaków. W pewnym niekorzystnym dla gier momencie, czyli już po profesjonalizacji rynku gier, ale jeszcze przed rewolucją indie, znalezienie chętnych na wydawanie przygodówek stało się niezwykle trudne. Ron Gilbert, legendarny deweloper, który współtworzył chociażby serię Monkey Island, powiedział w 2005 roku, że reakcja na słowo przygodówka podczas spotkania z wydawcami jest gorsza od przyznania się do chorowania na dżumę. Wtórował mu Tim Schafer, czyli twórca Grim Fandango, twierdząc, że jeśli poszedłby do dowolnego wydawcy i oferował stworzenie point and clicka, to ten roześmiałby mu się w twarz. Dziś dzięki możliwościom self-publishingu i crowdfundingu sytuacja jest nieco lepsza. Pojawiają się remastery i kontynuacje starych klasyków, jest też parę ciekawych, niszowych tytułów indie. Próżno jednak szukać przygodówek na listach bestsellerów i okładkach gazet. Czyżby gracze mieli już dość zacinania się na zagadkach? Level 5. Interaktywne filmy. Porównanie do dobrego filmu jest wciąż w branży gier traktowane jak jedna z najwyższych form uznania. Nie dziwi więc, że różni kreatywni ludzie od lat kombinują z tematem filmu interaktywnego. Pierwsze próby łączą się z upowszechnieniem płyt CD, które zaoferowały oszałamiającą pojemność kilkuset megabajtów. Dziś więcej miejsca zajmują aplikacje na telefonie. Wtedy jednak deweloperzy zyskali sporą nadwyżkę wolnego miejsca. Niektórzy zdecydowali się zapchać płytę nagraniami wideo z wykorzystaniem prawdziwych aktorów. Tak powstał gatunek gier full motion video, czyli przedziwnej hybrydy, w której gracz miał bardzo ograniczone możliwości akcji, wszystkie sprowadzające się do odtworzenia kolejnego klipu wideo. Swego czasu było to nawet ekscytujące, ale głównie dzięki emocjom typu patrz, prawdziwi ludzie w grze. Szybko okazało się, że możliwości interakcji są zbyt symboliczne, a sam gatunek niemal całkowicie wymarł. Zadziwiająco blisko tej formuły leżą też tak zwane narracyjne przygodówki serwowane przez Quantic Dream i Telltale. Tytuły takie jak Heavy Rain czy The Walking Dead nie bazowały w sumie na nagraniach wideo, ale pod względem rozgrywki również sprowadzały rolę gracza do decydowania o przebiegu fabuły i symbolicznych aktywnościach gameplayowych. To nietypowe odrodzenie miało swoje 5 minut niezwykłej popularności, niestety chyba właśnie się skończyło wraz z bankructwem Telltale. Z drugiej jednak strony sukces Life is Strange czy Detroit Become Human pozwala sądzić, że sprawa jeszcze nie jest przesądzona i może doczekamy się brakującego ogniwa pomiędzy filmami i grami.
Level 6. Gry VR. Troszeczkę oszustwo, bo wirtualna rzeczywistość to właściwie osobna forma rozrywki oferująca różne gatunki gier, ale nie sposób odnieść wrażenia, że wszystkie nie mają się najlepiej. VR miał być rewolucją roku 2018, a wcześniej 2017, a wcześniej 2016. Tymczasem wciąż nie pojawiły się gry, które w pełni rozwijają to nowe medium. Oczywiście pojawiają się hity, ale to albo adaptacje tradycyjnych gier, albo mniejsze eksperymenty, które ciężko przyrównać do wysokobudżetowych hitów. Poza tym wiele gier wciąż nie może znaleźć swojego języka na nowej platformie. Często mają zbyt mało elementów growych, stając się interaktywnymi doświadczeniami. Wciąż też są problemy z przełożeniem tradycyjnych elementów danego gatunku na język VR, jak chociażby przemieszczania się w przestrzeni. W międzyczasie efekt nowości opada i VR-em coraz mniej jarają się i gracze, i twórcy gier. Segment trwa więc w zawieszeniu i nie sposób odnieść wrażenia, że czeka na przełom, który go albo pogrzebie, albo doprowadzi do eksplozji jego popularności. Level 7. Gry muzyczne. Kto nie chciałby być bogiem rocka za młodu, ten będzie nudziarzem na starość? Chyba nie tak szło to powiedzenie, ale trzeba przyznać, że wielu z nas zastanawiało się kiedyś, co to za uczucie, kiedy stajemy na scenie, a ludzie wpadają w dziki entuzjazm na sam nasz widok. Serie Guitar Hero i Rock Band odniosły ogromny sukces dzięki temu, że można było w nich faktycznie poczuć się jak gwiazda. Ponadto rozgrywka była prosta, więc nawet i nasi niegrający znajomi mogli złapać za gitarę. Kiedy temat gier muzycznych chwycił, to wydawcy wręcz na niego się rzucili. Możliwość dotarcia do casualowych graczy, wysokie marże na akcesoriach, małe piractwo, toż to brzmi jak kura znosząca złote jaja. Temat przeszczepiono na kolejne gatunki muzyczne, DJ Hero się kłania. I co dalej? Tak, zgadliście, wydawcy urwali kurze złote jaja. Rynek się przesycił, nie pomogły też średnio udane eksperymenty takie jak Guitar Hero Live, plastikowe wiosła się zakurzyły, a studio Harmonix, które w dużej mierze zbudowało sukces tych gier, do dziś nie może odnaleźć się na rynku. Co dalej? Na pewno przyjdą kolejne mody na gry muzyczne, tak jak przed złotą erą rockowych gier królował SingStar, a jeszcze wcześniej maty do tańczenia. Mieliśmy już zresztą krótki powrót do gier tanecznych dzięki Kinectowi. Wraz z uśmierceniem Xboxowej kamerki panuje jednak posłucha, którą Ubisoft próbuje zrewolucjonizować smartfonami i kontrolowanymi za ich pomocą gier. Na razie bez większego powodzenia, bo ciężko powiedzieć, żeby gry muzyczne masowo wróciły na salony, no chyba że mowa o Japonii, bo tam w salonach gier wciąż dzieje się magia. Albo osu.
Gatunki gier są wyjątkowo podatne na mody i zmiany. Gatunek, który dziś wydaje nam się nieodłączny grom, może za jakiś czas zupełnie zniknąć lub zostać zepchnięty do niszy. Wyobrażacie sobie świat bez League of Legends albo Fortnite'a? Ja osobiście nie, ale jeżeli wy tak, to dajcie nam o tym znać. Tak samo jak dajcie nam znać o tym, co sądzicie o naszej liście i jakie pozycje nie powinny się tam znaleźć. Oczywiście dziękuję też wam za oglądanie tego odcinka i zapraszam na kolejny. Trzymajcie się, cześć! Ale ja to robię tego. Nie odzywam. Dalej, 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 dalej. Serwerowane. Co? <laughs> Serwowane. Możemy to przełożyć? No nie wiem kiedy. No za tydzień. Proszę, brzuch mnie boli.